W tym odcinku pokażę Wam, jak zainstalować serwer D H C P w Windows Server. Przypomnę, usługa D H C P wykorzystuje protokół dynamicznej konfiguracji hosta, czyli z angielskiego Dynamic Host Configuration Protocol, czyli D H C P. W celu automatycznego przekazania klientom danych konfiguracyjnych sieci, adresu I P, maski, bramy, serwera D N S i innych. Instalację rozpoczniemy od dodania roli i wybieramy typ oparty na rolach, wybieramy serwer, klikamy serwer D H C P, dodajemy funkcje, które są zaproponowane, klikamy dalej i zainstaluj. Poczekamy teraz na zakończenie instalacji roli. Możemy zamknąć okno. Otworzymy tutaj powiadomienia i dokończymy konfigurację funkcji D H C P. Klikniemy dalej. Użyjemy poświadczeń administratora domeny w tym przypadku. Następnie klikamy narzędzia, D H C P. Rozwiniemy sobie tutaj serwer. Rozwijamy I P v cztery, klikamy prawym, nowy zakres. Nazwa widzialna przez nas na liście. Zakres pierwszy. Początkowy adres sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem. Ja mam kartę skonfigurowaną na podsieć z numerem dziesięć. I tutaj zrobię sobie od pięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, dziesięć, sto pięćdziesiąt. Tutaj możemy podać wykluczenia. Wykluczymy sobie adresy od sto do sto dziesięć i jeszcze jeden pojedynczy sto dwadzieścia. I teraz widzimy, podajemy tutaj. Możemy kliknąć dalej. Tutaj ustawia się czas, czas trwania dzierżawy. Zostawimy domyślne osiem dni. Chcemy skonfigurować teraz opcję dla zakresu. Tutaj adres routera. Jeżeli chcemy, aby prawidłowo działało nam przyłączenie do kontrolera domeny, kiedy mamy zainstalowany D H C P, jest to konieczne, żeby tu podać adres karty sieciowej serwera. Nie możemy kliknąć teraz dalej, ponieważ widzimy, że to na liście nie ma, to jest tylko tutaj wpisane. Musimy kliknąć najpierw dodaj. Klikamy sobie dalej. Domena nadrzędna jest podana. Adresu NetBIOS nie będę konfigurował i chcę uaktywnić ten zakres teraz. Klikam w zakres. Pula adresów. Widzimy, że jest adres, jest wykluczony od do. Tu mamy pulę i mamy wykluczenie jednego adresu. Uruchomimy teraz sobie Windows siedem. Sprawdzimy sobie, czy teraz to działa. Piszemy ipconfig i mamy sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, dziesięć, pięćdziesiąt. Sprawdzimy w serwerze, czy jest dzierżawa adresu. Tak, jest Tomek Komputer. Zapraszam do obejrzenia innych wideo na moim kanale i subskrybowania.